Dzieciaki, dzień dobry, zapraszam.
Sobie łapki i zróbmy kółka dwa. I brzuszek do brzuszka, i buźka do buźki, tak do białego dnia.
Rysujemy, malujemy, rysujemy. Każdy tak jak umie. Puk, puk, to ja, mały uczeń pierwszaczek. Puk, puk, to ja, taki piękny uśmiaczek. Puk, puk, to ja. Pierwsza B drzwi otwiera swe. Witamy Was gościnnie, szkoła serdecznie Was przyjmie.
Klasa druga A kilka słów do Was ma. Zobaczycie sami, co dzieje się na co dzień za kulisami.
Kochani, a może sami opowiecie, co jest dla Was najcenniejsze w naszej szkole?
Że sobie pomagamy.
Uczymy się szacunku do innych.
Uśmiechamy się do siebie. Mamy wspaniałych przyjaciół.
Bo jesteśmy małą szkołą i wszyscy się znamy.
Mamy wspaniałych nauczycieli.
Ja lubię tę szkołę, bo się w niej uczymy, a na przerwach bardzo fajnie bawimy.
Właśnie, proszę pani, czy możemy pokazać, jak lubimy się bawić?
Prosimy!
No pewnie, że pokażemy. Wstajemy!
Szły do lasu cztery leśne ludki. Jeden nieduży, a drugi malutki. Trzeci leciutki, jak skrzydła motylka. Czwarty cieniutki jak szpilka.
Nasza klasa to jest klasa, nie znajdziecie tu brudasa. Wszystko czyste, wszystko świeże, czyste ręce i kołnierze. A popatrzcie na zeszyty, każdy zeszyt znakomity. A jak cicho w naszej klasie, mowy nie ma o hałasie. Nikt nie gada, nie chichocze, nikt nie ciągnie za warkocze, nikt nie ściąga cudzych zadań. Każdy świetnie odpowiada. Nasza klasa, druga klasa, druga B do szkoły zaprasza.
Here we go, you guys, get ready. In, on, under, in front of, behind, next to, between, in, on.
Guten Morgen, guten Tag, guten Tag, guten Abend, guten Abend, wer bist du, wer bist du?
Bonjour, je m'appelle Hania, j'ai huit ans, comment ça va? Klasa druga B uczy się języka francuskiego w ramach innowacji.
Bonjour, tu me dis bonjour, on se dit bonjour et bonjour.
Trzecia klasa przywita nowych uczniów.
Jak dobrze nam zdobywać góry i młodą piersią chłonąć wiatr, ręcznymi stopy deptać mury i palce ranić ostrzem skarp.
Nie będziesz się tu nudził, spędzisz miłe chwile, poznasz wspaniałych ludzi, pomoże ci w tym nauczyciel.
Hej, to my, gałgany!
Do pracy by się szło. Hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, do pracy by się szło.
Możesz na nas liczyć, na pomoc starszych kolegów. Pomocą zawsze będziemy Ci służyć, czeka na Ciebie mnóstwo uśmiechu.